W tym filmie opowiadam o sławnej postaci, to Konfucjusz. Konfucjusz był chińskim filozofem, który żył ponad 2500 lat temu. Urodził się w 551 roku przed naszą erą i zmarł w 479 roku przed naszą erą w Chinach. Jego prawdziwe imię brzmiało Kong Fuzi, co oznacza mistrz Kong. Konfucjusz jest znany ze swoich nauk dotyczących etyki, moralności i dobrego zachowania. Nauki Konfucjusza koncentrują się na idei harmonii i moralności. Podkreślał znaczenie szacunku, życzliwości i sprawiedliwości w codziennym życiu. Konfucjusz wierzył, że ludzie mogą prowadzić lepsze życie dzięki edukacji i samodoskonaleniu. Jego idee wpłynęły na wiele pokoleń i są aktualne do dziś. Rodzina odgrywała centralną rolę w naukach Konfucjusza. Uważał rodzinę za najważniejszą jednostkę w społeczeństwie. Szacunek dla rodziców i starszych był postrzegany jako podstawowy dla harmonijnego współżycia. Konfucjusz podkreślał, że silna rodzina prowadzi także do stabilnego społeczeństwa. Edukacja była dla Konfucjusza bardzo ważna. Wierzył, że każdy człowiek ma potencjał, by być mądrym i cnotliwym. Dzięki nauce i studiowaniu ludzie mogą rozwijać swoje umiejętności i poszerzać wiedzę. Konfucjusz zachęcał ludzi do uczenia się przez całe życie i nieustannego doskonalenia się. Konfucjusz wprowadził pojęcie junzi, które często tłumaczy się jako szlachetny człowiek. Junzi to ktoś, kto wciela w życie wartości moralne i jest wzorem do naśladowania dla innych. Dąży do mądrości i jest gotowy przyjąć odpowiedzialność. Idea junzi powinna być celem dla każdego człowieka. Szacunek i grzeczność były centralnymi tematami w naukach Konfucjusza. Wierzył, że szanowanie się nawzajem poprawia współżycie. Grzeczne gesty i słowa sprzyjają pokojowi i harmonii w społeczeństwie. Konfucjusz nauczał, że nawet w trudnych sytuacjach należy pozostać szanowanym. Konfucjusz miał także swoje poglądy na temat rządu i jego odpowiedzialności. Wierzył, że władcy powinni prowadzić przez dawanie dobrego przykładu i moralne działanie. Dobry rząd dba o dobro swoich obywateli i promuje sprawiedliwość. Konfucjusz podkreślał, że władza władcy zależy od zaufania ludu. Nauki Konfucjusza miały głęboki wpływ na społeczeństwo chińskie. Jego idee kształtowały kulturę, politykę i edukację przez wieki. Wiele jego koncepcji jest również rozpowszechnionych w innych krajach azjatyckich. Konfucjusz jest do dziś czczony w wielu częściach świata jako wielki myśliciel. Dziedzictwo Konfucjusza jest odczuwalne do dziś. Jego pisma i myśli są nadal badane i dyskutowane. Wiele osób postrzega jego nauki jako wskazówki do dobrego życia. Konfucjusz pozostaje ważną postacią w filozofii i etyce na całym świecie.